Start!
Specjalnie dla was!
I like it when we go to extremes. I like it when I feel your touch.
Bardzo ciepło!
I like it when we're one on one. I like it when we go to extremes. You let me, let me live my dream. I like it so much. I like it so much. I like it so much. I like it so much.
Witam. Dzień dobry. Jest pan proszony na tapczan. Ojej!
Poszło!
Dzień dobry.
Dobry.
My przyszliśmy pa...
Oczywiście.
Ostro go, panowie, ostro! Dawaj mu!
Dwukomorowy, patrzcie, kiedy jedna komora się opróżnia, druga się napełnia. Tutaj mamy palenisko, do paleniska wkładamy pręty, będziemy podgrzewać je do około tysiąca stopni Celsjusza. Później te pręty się wrzuca na kowadło, no i można robić przeróżne fajne rzeczy. Kowal robił gwoździe, robił na przykład noże, robił na przykład zapalniczki. O, tutaj mam zapalniczkę. Zresztą za chwilę wam pokażę, jak ona działa. Jak widać, kowal już jest stary i zniedołężniały. Yy, posłuchajcie, co, co taki kowal miał zrobić, jak już nie miał siły do pracy, jak ten oto kowal? No, kto dziedziczył po kowalu kuźnię?
Syn.
Syn, ale ten kowal ma tylko trzy córki. Pierwszą, drugą i trzecią. A kobiety nie mogą być kowalami. Bo jak, jak, jak by się miały nazywać? Jak, jak to byłoby?
Kowalówny.
Kowalówny, no tak głupio, nie? No nie może być. Dobra, to co ma sobie zrobić taki kowal? No nie możesz, nie możesz, bo już żona od ciebie uciekła. Po prostu jej nie złapałeś, jesteś szybki chłopak. No.
Zięć bratanek.
Posłuchajcie, musicie sobie wziąć czeladnika. Wybierz sobie czeladnika, będziesz go mógł bić tym młotkiem, jak będzie się opierdzielał.
mister X.
Podtrzymać tobie to?
O, ja już mogę zrobić.
No, chętnie.
Mam przejść?
No, musisz przejść.
Nie, przeskocz.
No i dziedziczy po tobie ten miech, ty sobie staniesz tutaj z boku. No i pokaż mu, jak ten miech działa.
O, tylko... A. Dobra, posłuchajcie. Nasz kowal dostanie tak, rękawicę mocy prawą, dlatego że kowal będzie nam za chwileczkę tutaj kuł.
Moc plus pięć, siła plus osiem.
Dostanie młotek do bicia czeladnika, jak będzie dawał, machał tym miechem. I teraz posłuchajcie, kowal jest kimś bardzo wyjątkowym we wczesnym średniowieczu, dlatego że były to czasy, gdzie każdy potrafi zrobić wszystko. Czyli ktoś bierze siekierę, buduje sobie taką chatę, może sobie uszyć na przykład takie ubranie, kobiety potrafią gotować, mężczyźni też, yy, obrabiają skóry, są samowystarczalni. A kowal posiada umiejętności, których nie posiada nikt inny, czyli posiada umiejętność obróbki yy, metalu. Yy, więc jest kimś w rodzaju magika, jego siła pochodzi od bogów, zresztą widać, jest to człowiek, yy, prawda, potężny, yy, dostojny, bardzo bogaty. Yy, poczekaj, poczekaj, daj na chwilkę.
A.
Zanim kowal się wziął do roboty, musiał rozpalić ogień. Ja wam tutaj pokażę, jak działa wczesnośredniowieczna zapalniczka, którą noszę zawsze przy pasku.
Pod drzewem
Zresztą nie wiem, czy zauważyliście, te stroje w ogóle nie mają kieszeni. Mamy tutaj krzesiwo, mamy krzemień, żeby ten rzemyk się nam tutaj nie obijał, bo się wtedy nic nie stanie. I takim ruchem krzesimy iskry. Nie jest to łatwe, możecie sami spróbować, tylko nie uderzcie się w palce.
Spróbuj.
No nie wyrywaj się aż tak. Super. Jak myślisz, panie Kowalu, jeszcze długo?
Nie, nie, tak nie umiem robić. Proszę.
No, długo jeszcze.
No sama spróbuj.
Poczekaj, zrobimy jeszcze tak, bo mam taką fajną dla ciebie jeszcze drugą rękawicę.
Proszę.
Ona jest w lepszym stanie, bo to jest rękawica do trzymania metalu. Bo zaraz będziesz kuł. O, już wróciło.
Tak.
Dobra, na...
Dobra.
Jest.
Popatrzymy sobie teraz. Znakomicie. Dobra, złap zatem tutaj, od tej strony i bierz go na warsztat.
Ten?
No, co nam dzisiaj wykujesz, kowalu? No dawaj, wrzucaj go, bo metal stygnie. Wal w niego młotkiem najlepiej.
Ja już nie muszę machać tutaj.
No. Rozbijasz go na razie na płasko, ale poczekaj na chwilkę. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na ten cud yy, sztuki kowalskiej. Jeżeli metal jest gorący, możemy go dosłownie ugniatać tak jak ciastolinkę. To zresztą było takie bardzo popularne zdobienie, takie skręcanie metalu. O. Uderz jeszcze dwa razy. Proszę bardzo, rzeźba łabędź. Brawa dla kowala.
Super. Posłuchajcie, nasz kowal, jak już, jak już zauważyliście, nie jest najmłodszy, prawda? Ledwo już coś się rusza. Pokasuje, pokasuj. No i umiera. Jak to właśnie starzy kowal, jak to stary kowal ma w zwyczaju, odchodzisz w krainę yy, przodków.
I teraz będzie sam machał tym.
Oklaski dla niego za to, że był taki dzielny. Zapraszam teraz czeladnika. Chodź tutaj, czeladniku. Czeladnik przejmuje, przejmuje warsztat, proszę. Ale nie do końca, musisz najpierw sobie wybrać żonę.
Weź Karasia. Bielecką weź. No, weź Klaudynę.
Ratusza poproszę.
Nie, no ratusz, ratusz nie może być, takich przegięć wtedy nie było, nie?
No Klaudynę dalej, no.
Parady nie były jeszcze wtedy tak popularne.
Klaudynę, no Klaudynę, no Klaudynę.
No Michale, tak Oleksa wybierz.
Ole, Ole weź, weź Ole, o. Klaudynę, no.
Dobra, Ola.
No.
Ola na przykład, chodź Ola na przykład.
No masz to przejść, hej.
Jak sarenka, znakomicie. Stań tutaj, posłuchajcie, yy,
Dobrze.
Teraz możemy sobie kupić czeladnika.
nasz... Nie, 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 poczekaj, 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 bo to nie jest jeszcze koniec historii.
A szkoda.
Yy, nasz czeladnik yy, zostaje kowalem, przyjmuje warsztat, bierze yy, za żonę córkę kowala, wszystko zostaje w rodzinie, czeladnik się cieszy.
Jest.
Jest, udało się w końcu. Yy, ale pewnego dnia nasz czeladnik się budzi rano, nadepnął nogą na krasnoludka ze skutkiem śmiertelnym. Krasnoludki się zdenerwowały, rzucają na niego klątwę, wyrastają mu tutaj dwa rogi, kozia broda, ogon z tyłu. Yy, idzie do lasu na jagody, spotyka, spotyka, spotyka jakiegoś łowcę, łowca myli go z kozą, yy, zabija na miejscu, no i niestety nasz czeladnik umiera, oklaski dla niego.
Żonie też? Odkręcony.
No i pozostaje żona,
Żona.
która niestety także nie dziedziczy kuźni, dlatego że zgodnie z tradycją zostaje spalona żywcem na stosie wraz z ciałem męża. Oklaski dla niej. Proszę, już za linką.
Jego celinkę.
Zrobimy sobie w kuźni jeszcze jedną bardzo fajną rzecz. Po jednej stronie monety jest krzyż, dlatego że Bolesław Chrobry był władcą chrześcijańskim, a za nieprzestrzeganie postu w Wielki Piątek wybijał zęby. A jak ktoś się nie chciał przechrzcić i był to mężczyzna, to brał go na pomost z chłopakami, rozciągali go, yy, przybijali mu mosznę gwoździem do pomostu, dawali mu do ręki nóż i puszczali przez pomost konie. Więc albo sobie ktoś odcinał interes, albo był stratowany. Zawsze to jakiś wybór, prawda? Yy, o, nasz kowal, super. Chcesz sam? Tylko nie uderz się w rękę. W biciu monet nie chodzi o to, żeby mocno uderzyć, tylko żeby uderzyć centralnie. No, chyba starczy. To co, może ci poprawię troszeczkę.
Może.
No nie mocno, nie?
O kurczę, nie tą stroną włożyłem patyczek. Proszę bardzo.
Dziękuję. Teraz mnie stać na świnie.